Tylko ciągle japę drzesz, gadaj, ile kasy chcesz, żebyś wreszcie zamknął się.
I akurat jedzenie się nie zmarnuje.
Jak dla mnie e, to jest do wyrzucenia, to jest też do wylania. Nie będę tego robić, bo ktoś to oczywiście wypije, bo nie będziemy marnować jedzenia. Ktoś tam to też zje.
Nie leć znów, chodź, pójdziesz tu spać.
I pierdol.
To jest bieganie?
Tak zapierdala.
Jezu, nie dam ci cukru, bo będziesz zły znowu. Musisz się opanować, nie dostaniesz żadnego cukru.
Mamo, daj mi coś jeść, jestem głodny.
Piotruś!
Piotruś, ty skur...
Synek, bak ja cię pierdolnę.
Check it, check it out, I'm out to my fame. King of the floor, king of a swing. Play a little B R B, a dance machine.
No dzień dobry wszystkim.
No dzień dobry.
Z tej strony Laise, a to jest kolejny odcinek ze sto Dzieci Challenge. I na samym wstępie, oczywiście, jak widzicie, zmieniłam kolory. Dosyć takie królicze bym powiedziała, w sensie, że tapeta jest króliki, ale dlatego, że ja często lubię zmieniać kolory, więc do tego się trzeba przyzwyczaić. I tak widzicie Laisę, która jest flirciarska, bym powiedziała, dosyć bardzo. To jest takich rzeczy, co zmieniłam, no to tutaj tylko kolorki. E, tu chyba jeszcze im tapetę zmieniłam na bardziej taką z listkami. No i dałam e, taki... A tak, lampy tu są. No i dałam taki stolik do jadalni. Niech mają. Jak będzie duża rodzinka, to sobie zjedzą. Weź skorzystaj i będziesz malowała później obraz. Laise, jak wiecie, jest w ciąży, więc w tym odcinku na pewno urodzi. I on będzie miał, jak to się <laughs> nazywałeś, Tobi. Tobi będzie miał urodzinki, bo myślenie prawie osiągnął. No i zostanie poruszanie się, ale poruszanie się to szybko. E, ten, no to zdecydowanie gorzej, ale on to niedawno miał urodzinki, więc można to wybaczyć. No i jeszcze maluszek powinien mieć urodzinki, tak. O! No to akurat, akurat by tak wypadało, że tak czy siak by miał urodziny, ale chyba i tak mu zrobię troszkę wcześniej. No czemu płaczesz? Pewnie głodny. Nakarm piersią. Już. Nie płacz. A no i tak dałam dwie kołyski, jakby były bliźniaki czy coś. Eee, I przytul. I dalej kontynuuję obraz, bo przecież to dziecko to by ci spokoju nie dało.
Tylko ciągle japę drzesz, gadaj, ile kasy chcesz, żebyś wreszcie zamknął się.
No, najedzone to od razu zasnęło. No i super, ja się bardzo cieszę. E, Ty byłeś Justin. Okej, muszę się nauczyć, chociaż i tak te imiona zapomnę pewnie. Maluchu, ty się prawie wyspałeś, więc weź idź skorzystaj z nocnika. Bo jesteś prawie że wyspany, ty możesz jeszcze spać. W ogóle za wcześnie chyba was położyłam, ale dobra. Skorzystaj i będziesz musiał myśleć. Bo głodny na razie nie jesteś, więc pomyślisz sobie. Pobadasz kształty, chociaż zastanawiam się, bo ja bym robiła tym dzieciakom zdjęcia, z tego względu, że chciałabym pamiętać te dzieci, ale że w sensie tylko małe dzieci, bo wiadomo, później to się zmieniają i byśmy mieli zdjęcia po prostu małych dzieci. Tylko ciekawe, czy by mi się to zmieściło na ściance albo coś. No gdzieś tutaj bym najwyżej poustawiała. Dobra, no to zrobię mu zdjęcie zaraz. Tylko weź tu sprzedaj kolekcjonerowi. Podejdź tu. Ty też wtedy podejdziesz tu. Trochę uwagi ci brakuje. No to akurat. Chodź. No gdzie oglądaj? Po prostu idź za dzieckiem tu.
Dobra, i teraz zróbmy zdjęcie. Nie, nie, nie idzie spać. Gdzie to tylko było, bo ja tak nigdy się nie ogarniam. A kamera? Zrób zdjęcie Simowi. Tobi. No chodź tu. Co? Nie możesz zrobić? Jeszcze raz spróbuj. A ty jak odejdziesz, to będzie dało radę? No nie gadaj, że będziecie musieli wyjść gdzieś. O, jaki słodziak. Dobra, dam mu takie, o, takie zdjęcie. I może zmienię pozę. <laughs> O, to jest słodkie. Dobra, to wezmę tutaj pięć zdjęć, cyknę. I yy, gdzie to tutaj powiesić to zdjęcie? W ogóle wow, się przycina trochę, może na ścianie tej. Tak, na razie będą tu dzieci. Proszę bardzo, tutaj ramkę czarna. A resztę to sprzedam. I teraz obudzę małego, żebym nie zapomniała. Chodź, zrobimy ci zdjęcie, tylko ty może zmienisz strój. Yy, żebyś nie był w piżamce. A ty myśl, myśl po prostu. Ładaj kształty. Ty tutaj czekaj. Bo i, i tak będziesz musiała go umyć. E, dobra, stop. Umyj go. Bo ja nie wiem, czy on pieluszka, czy co, ale trzeba go umyć. Nie wiem, co się stało. Nie, Justin się obudził, no ale dobra. Na razie nic nie potrzeba. Gdzie ty lecisz z tymi klockami? Ja ci tu kazałam, a ty lecisz jak jakiś przytuczony.
Miota nim jak szatan.
No chodź się umyć. Co, czemu jesteś smutny? Znowu skrzywdzony? Oj, przestań, matka na pewno nie chciała cię skrzywdzić. Zrobiła to nieumyślnie, jak już. Także, o nie! Dobra, już, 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 nie płacz. Zmień brudną pieluszkę. Nie płacz, yy, będzie dobrze. No, szybciej myj to dziecko i skorzystaj z nocnika. O, piąty poziom umiejętności, świetnie. To teraz poruszanie się. A poruszanie będzie... O, weź może... Mm, krąż. Nie po literach słowa, tylko poukładaj. Jak sobie pokrążysz. Ty! Czy ktoś ci pozwolił iść spać? No chyba nie. To ty też tu podejdziesz. Trzeci poziom poruszania się, genialnie. No weź! Powiedziałam ci coś chyba. Masz podejść tu. A nie mi robisz tutaj dziwne jakieś rzeczy. Zostaw. E, zrobisz zdjęcie Simowi. Alex. Zrób mu zdjęcie. Ja cię bardzo proszę. O, jaki słodziak. Chociaż może dam bardziej mu takie zdjęcie? Nie, takie to był twój. To jest słodkie, ale takie... Jakąś... Zmień tę pozycję trochę.
No nie możesz na... Aha, już lepiej. Dobra, to dam mu tak. I niech ma. Będziemy widzieć, jak się te dzieci zmieniają. Jeżeli zapomnę o zdjęciach, no to trudno. Yy, to się zdarzy, jak to się mówi. Weź może w tym czasie wypoleruj do perfekcji. I szybko daj tutaj to zdjęcie. Dodaj ramkę czarne. To ci sprzedamy. Yy, I będziesz musiała, tutaj, musiałabyś coś ugotować w zasadzie. Bo ktoś tu jest głodny, więc weź tylko... W sumie są jakieś resztki? Są. No to nie, nie musisz gotować. Albo weź sobie jeszcze tylko tą porcję, żebyś później się nie budziła, że jesteś głodna. Ty weźmiesz tą porcję i akurat jedzenie się nie zmarnuje.
Jak dla mnie e, to jest do wyrzucenia, to jest też do wylania. Nie będę tego robić, bo ktoś to oczywiście wypije, bo nie będziemy marnować jedzenia. Ktoś tam to też zje.
Tak, no i wzięłam, że tutaj generalnie Simowie ściągają buty, jak wchodzą do środka, więc e, to się zmieniło. On jest w ogóle rozbawiony przez to, że buty to jest coś. Ale jak zapomniał, czy po prostu ma to gdzieś. Tak czy siak pozostanie w butach to oznaka sporej odwagi. Generalnie małym dzieciom i tak nie daję butów. <laughs> Więc on i tak nie ma butów. No więc e, tak, logika, logika Simsów. Młody sprzątnę i sam... Co ty masz najgorzej? Poruszanie się, komunikacja też średnio, można lepiej wyobraźnię. Dobra, to może pogawoś sobie do misiaczka, bo... Albo nie, pogawoś sobie jeden raz, a potem będziesz badał kształty, bo w sumie myślenie najdłużej się rozwija. To weź sobie porcję, jak ty jesteś głodny. Tak wiem, dziecko płacze. Nakarm go jeszcze raz. I pójdziesz skorzystać. I spać. No idziesz jeść? Idziesz. No to świetnie. To idź, potem skorzystasz i może matka cię w sumie umyje. No co jest? Podrzucę może, nie wiem. Przecież dostałeś jedzenie.
Czego się kurwa drzesz?
Powinna ci uwaga też wzrosnąć od karmienia. Matka, jak to dziecko się drze. Lepiej nie będę się tak zbliżać. Skorzystaj, ja wiem, jesteś zmęczony, ale jeszcze chwila. Uwaga też. Kurczę. No dobra, to matka ci zaraz umyje. Podejdzie tutaj jak tylko... Nie idziesz spać. Zajęłaś się dzieckiem, które zasnęło, super. Weź, przygotuj kąpiel z bąbelkami. Tobi, czasem wkrótce urodziny, no to to wiem. Jezu, to dziecko ciągle płacze, już mnie to wkurza. Dzień miłości, no <laughs> generalnie Laise ma ciągle Dzień miłości, więc nie potrzebuję kolejnego dnia miłości. No idź spać, ja wiem, że jesteś zmęczony, ale już idziesz spać i wszystko będzie dobrze, maluszku. O nie, lecisz z nóg, nie leć z nóg, chodź, pójdziesz tu spać.
I pierdol.
Nakarm piersią. Mm, skorzystaj i może ugotujesz coś. Podaj obiad. Onigiri może być? Nie wiem, czy tym się najedzą. Jesteś jeszcze... O matko, trochę się szybciej wysypiesz w tym? Chyba tak. No wydaje mi się, że tak. Będziesz musiał poobejmować, po, poobejmować misia, żeby ci ta uwaga wskoczyła. Chodź. Wskakuj tutaj, poobejmuj misia. I niech ci ta uwaga ładnie wskoczy.
A potem możesz iść, o, skorzystać. I wstań! I ty też musisz zjeść. Co się stało? Niezależnie, sa- znaczy ten, samodzielnie. No dobra. No, czemu ją wołasz? Jak ty możesz sam zejść? Nie wiem, te dzieci czasami nie myślą. Ona musi w ogóle jeszcze sobie poradzić. Dobra, to będziesz rysowała obraz abstrakcyjny duży. Pewnie pieluszka, ta? Nie. Gawosz. I pokołysz. Szybko, bo to dziecko ci nie da spokoju. Po prostu. Jeszcze weź ty może... Mm, ogól się, zgól włośni nóg do poprawianej długości. Zjadłeś? Świetnie. Ym, o, może pobiegasz sobie w kółko. To jest bieganie?
Tak zapierdala.
Okej. Okay. Jeżeli według ciebie to jest bieganie, to super. No, super. No jeszcze musi tylko to poruszanie rozwinąć. Jak rozwiniesz poruszanie, to najwyżej padniesz. To ci zrobię już urodziny. Dobra, no nie padaj. Poszłeś, poszedłeś spać? Dobra, śpij, ja ci kliknę, bo... Yy, co się stało? Zmień brudną pieluszkę. Później skorzystasz i pokontynuujesz. Nie tak, yy, kupiłam tylko jeszcze jedną zjeżdżalnię, żeby... Aha, to jest widok. No dobra. Żebyś szybciej po prostu rozwinął tą umiejętność poruszania się. Bo tutaj szybciej nam rozwinie się, będziemy mogli cię postarzyć w końcu. Weź jeszcze ten nocnik wykonany do perfekcji. To jest sprzątne. Jeszcze nie sprzątaj. No, zjeżdżaj. Myślę, że ty możesz już ugotować tort. Mm, gotuj. Gotuj, gotuj, gotuj. Ciasto czekoladowe. Ugotuj. Bo akurat zdążę mieć urodzinki młody. Tort zrobiony. Dobra. Dodaj świeczki urodzinowe. Wiem, kiedy ma urodziny? Jutro akurat. Super. To jeszcze ci sprzątnę. I zaraz postarzymy Tobiego. Bo już nie ma co czekać. A będzie trochę łatwiej. Znaczy mam taką nadzieję, że będzie łatwiej. Dobra, budź się. I pomóż zdmuchnąć świeczki Tobi. Smutny, bo gdzie są wszyscy? No zaraz ci się to polepszy, jak się postarzymy. Dobra, wszystkiego najlepszego. I Laise, pójdziesz sikać i pójdziesz spać. Dobra, Tobi, będziesz schludny, o jak super. No to jak będziesz schludny, to możesz, nie wiem, umysłowe być. Super, zjedz sobie kawałek ciasta. Potem pójdziesz skorzystać i pójdziesz spać. Ja go przebiorę, jak postarzymy też jednocześnie um, Justina. Bo teraz to już nie ma sensu, jak on i tak e, zaraz urośnie nam Justin. Nie krzycz zakazanych słów, no co ty. Może ty wstaniesz i zjesz sobie też kawałek tortu. Najwyżej będziesz troszeczkę wkurzony, ale trudno. A i pójdziesz od razu spać.
No co? Nie wiem, nakarm. Weź ty, zejdź stąd i weź kawałek. Co, nie chcesz jeść? No to co ty chcesz? Przytul? Pokołysz? Ja nie wiem, co ty chcesz.
Jajco, pomyśl przez chwilę.
Zmień brudną pieluszkę i śpij. A ty skorzystaj i pogaworzysz do misia, to ci uwaga wzrośnie. Masakra z tymi dzieciakami, już nie ogarniam. Jezu, nie dam ci cukru, bo będziesz zły znowu. Musisz się opanować, nie dostaniesz żadnego cukru.
Mamo, daj mi coś jeść, jestem głodny.
Piotruś!
Piotruś, ty skur...
Żaden y, dzień miłości nie świętujemy. O, i Justin ma urodziny. Super. E, w takim razie chodź, nakarm go tylko jeszcze piersią. Przytulisz. Co ty robisz? No. Nie żygaj. Please. I kibel nam się, dobra, trudno. Więcej opcji, postarz. Aniołek, super. I jednak nie, jednak kolor skóry ma po mamie. Mhm, czyli to był jakiś błąd chyba. Dobra, weźmiesz, zaplanujesz stroje, potem Laise musi tutaj nam ogarnąć prysznic. Ogólnie tak. <clears throat> Pokażę wam całą rodzinę, bo przebrałam ich na lato. Tak więc yy, tak wygląda Laise w stroju codziennym i do snu, bo tylko to sobie zmieniłam. Tutaj już wam pokazuję Justina. Justin w ogóle z bliska, e, nie wiem, do kogo jest podobny, tak szczerze mówiąc. No ładny chłopczyk też. Tak wygląda w stroju codziennym, e, oficjalnym, do snu, na imprezkę, do pływania, na gorącą pogodę i na zimną pogodę. Tak się prezentuje. Jeżeli chodzi o Alexa, no to tylko to ma zmienione w stroju na lato, w sensie ogólnie na, na lato, no, jest przebrany. A Toby, jeszcze wam pokażę z bliska, no wydaje mi się, że on jest cały ojciec. Tak wygląda w stroju codziennym. Oficjalny wziąłem z gotowego, sportowy też wziąłem z gotowego, do snu. Na imprezkę sama ubrałam, do pływania. Na gorącą pogodę też sama ubrałam. No i na zimną pogodę wygląda tak. To jest praktycznie z gotowego, tylko dodałam mu rękawiczki i czapkę, więc tak się wszyscy prezentują. E, dobra, ty i tak nie idziesz dzisiaj do szkoły, więc możesz robić tam, co tam robisz. Weź w ogóle wyczyść delikatnie i ogól się do preferowanej długości. Wypoleruj do perfekcji i skorzystaj. No i podasz śniadanie, sałatkę owocową. E, ty młody będziesz spał. A w ogóle jak ty się czujesz? No właśnie. Czy ty byś musiał pomóc nocnikiem? Ojojoj, ale tak średnio na razie może ci ktoś pomóc, więc może poćwiczysz myślenie też, kurczę. Dobra, wyobraźnia. Yy, baw się w środku, baw się w udawanie cały czas. I powinno ci to ładnie, pięknie wskoczyć.
No ja wiem, że tobie się chce sikać, już zaraz się wysikasz.
Chcę się szczać!
Właśnie. No jeszcze to się zepsuło. Dobra, ja to już zamienię, bo to aż szkoda po prostu na to patrzeć. Jeżeli chodzi o Justina, no to ty się dobrze czujesz, tylko musiałbyś iść spać. A, to jeszcze trochę. Jeszcze trochę i pójdziesz spać. Nic się nie martw. O, zdjęcie by wypadało ci zrobić. Dobra, to zanim to, to ci jeszcze zdjęcie zrobimy. Baw się budowanie, baw się w środku. Dobra. No szybko gotuj, ale nie będziesz jadł teraz porcji. Nie, zostaw. Yy, zostaw porcję. To teraz mama zrobi tak. Zrób zdjęcie Simowi Justin. No to weź podejdź tu. No ja wiem, że tobie jest niedobrze, zaraz zjesz. Zrób zdjęcie Simowi Justin. Weź się nawet nie denerwuj i rób to zdjęcie. No i super. Tylko może ci zmienię pozycję. E, tak średnio? Dobra, niech będzie to. Tu masz. Piękne zdjęcia. To chodź, posadzisz go na nocnik. A ty jak się czujesz, to możesz wstawać. I zjesz sobie, tylko wstanie. Bo jesteś już sobie wyspany. Zaraz nie denerwuj się, zjedz. Jak jesteś y, zły, to dlatego, że jesteś głodny, więc zjedz. Przez chwilę zdążysz jedz.
Zjedz Snickersa.
Eat a Snickers because you turn into a right diva when you're hungry.
Po co? Bo jak jesteś głodny, to zaczynasz strasznie gwiazdorzyć.
Better?
Lepiej?
Better.
Lepiej.
Mógłbyś to wypolerować w końcu? I weź porcję. Czy ty możesz to wypolerować? Nie, szkoda. Ale możesz już wstawać, bo w sumie jesteś głodny. Weź porcję. Pomożesz trochę tutaj. Ty też mógłbyś coś zjeść w sumie. I pójdziesz spać. Bo jesteś zmęczony. Towarzystwo ci rośnie z misiem. To dobrze wiedzieć. To możesz jeszcze dalej. Spytaj o Pangę. Pangę, nie wiem, jak się czyta. Spytaj o przyszłość. A tobie co? No już idziesz spać zaraz. A ty zaczniesz w końcu rodzić? Jeszcze nie. Dobra, to wstań na chwilę, skorzystasz i pójdziesz spać. Gdzie ty robisz bałagan? Nie wolno. Ty, nie wolno robić bałaganu. Yy, wychowawcze. Kara. Wyślij do kąta, nie wolno robić bałaganu. Hej.
Synek, bagiacie pierdolne.
To się poród i telefon jakiś dzwoni. Eee, no dobra, spróbuj tam. Już, już idziemy do, do szpitala. Urodź dziecko w szpitalu, dołącz. Eee, kto był ojcem?
Dobra, e, nie pamiętam, kto był ojcem teraz tego dziecka. E, to, to pójdziesz z, e, sama.
Aha.
Ja tu czekam, żeby się zgłosić. Pani, co pani tak wolno idzie? Chodź tu. E, zgłoś się w recepcji. O, czy to nasz doktor? Chyba tak. Senior. Ale dobrze się trzyma jak na seniora. Znowu chłopiec! O Boże, kurde. Chwileczka, to chłopiec. To ja muszę wymyślić imię. James. No serio? Ej, same chłopki mi się rodzą, ale śmiesznie. Dobra, to idź już, weź go przytul i idź do domu. Przebierz się z tej piżamy i nakarm piersią szybko. I plan jest taki ogólnie, bo ja wybrałam ojca, bo ja bym chciała, żeby teraz dziecko było yy, tym, yy, wampirem. A najbardziej z wampirów podoba mi się Kaleb, więc idziemy do Kaleba, żeby z nami dziecko miał. Justin, co ty robisz? Obejmij. O, chcesz być braciszka, no dobrze, ojoj. <laughs> Jakie to słodkie. Ty już, już, szybko, karm go, bo idziemy. Zostawiamy dzieciarnię i idziemy. Y, o, akurat tu jest kurtuazyjne powitalnie. Nie, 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 ja nie mam pieniędzy, wybacz. Dobra.
Ooh, Kaba Dizi Incha.
Weź, spróbuj zawrócić w głowie.
Oh, ho, ho, ho.
Co ty? Coś mi nie wyszło. Kokietuj. Eee... Może spróbuj wręczyć mu różę. Może się uda.
Lara? Huh.
Pierwszy pocałunek. Eee... Nie wiem, czy tu jeszcze może być. Wymień się numerami na pewno. W ogóle tak, trzeba zapukać, bo później nie będziecie mieli gdzie, gdzie pójść. O, super. Super, że się Justin nauczył. Stop. E, tak, romantyczna. Uwodzicielska poza. Pierwszy pocałunek. E, I ucałuj dłonie. Udał się pierwszy pocałunek. Dobrze, super, cieszę się. Czy wy teraz możecie razem iść?
<laughs> Wait a soup.
Nie.
<laughs> So. Nipsta.
Pocałuj.
Auntie. Lebo. Wanna choose? Servo.
Postaraj się o dziecko. Gdzie wy idziecie? A tutaj, dobra. O, jaki do ładny domek mają nawet. No, co jest na górze? Na górze nie ma nic, ale domek mają ładny. E, dobra, to w takim razie zrobię zaraz test ciążowy.
Szybko, zrób teść ryżowy. I jest za twoje. Tak, udało się. Ale na tym momencie kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał i miejmy nadzieję, że w następnym odcinku się urodzi w końcu dziewczynka. Chciałabym dziewczynkę, ale ciągle się chłopaki rodzą. Nie wiem czemu. No dzięki, że sobie idziesz. E, no, ale my słyszymy się w kolejnych odcinkach. Życzę wam miłego dnia, miłego, o, super, miłego całego tygodnia. No i pa pa!
Synek, bagiacie pierdolne.
You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round.